Witajcie. Istnieje powszechne przekonanie, że różowych słoni nie można zobaczyć w naturze. To nie do końca prawda. Chociaż albinosy wyobrażamy sobie jako białe, to słonie w rzeczywistości są jasno-różowe. A w dzisiejszym filmiku opowiemy właśnie o nich. Oczywiście słonie albinosy występują bardzo rzadko, ale nie tak dawno temu król Tajlandii posiadał aż 11 różowych słoni. Ponieważ w tym kraju takiego słonia uważa się za symbol rodziny królewskiej i szczęścia, traktuje się go z wielkim szacunkiem. W dzisiejszych czasach, podobnie jak w starożytności, słonie albinosy nigdy nie pracują na dworze królewskim, w dodatku do ich opieki wyznacza się ludzi, którzy stale się o nie troszczą. Zwierzęta obecnego władcy Tajlandii mieszkają obok Pałacu Królewskiego w Bangkoku, ale obywatele państwa mogą je zobaczyć tylko w czasie specjalnych uroczystości. W Birmie białego słonia również uważa się za symbol szczęścia i władzy. Dlatego były premier tego kraju, Tan Shwe, trzymał jednego szarego i trzy słonie różowe. Według naukowców bielactwo jest powszechne wśród słoni azjatyckich i znacznie rzadsze u słoni afrykańskich. Dopiero w 2009 roku po raz pierwszy w Afryce natrafiono na różowego słonia. Pewien 58-letni turysta z Japonii, Niki Soerse, podczas safari po jednym z afrykańskich rezerwatów w parku Krugera nagrał wyjątkowe zjawisko – małego słonia albinosa z rodziną. Park Narodowy Krugera znajduje się w północno-wschodniej części Afryki Południowej. Na jego terytorium żyje około 1,5 tysiąca lwów, 12 tysięcy słoni, 2,5 tysiąca bawołów, około 1000 lampartów i 5 tysięcy nosorożców. Niki przyjeżdżał tu co roku od najmłodszych lat, spędzając w parku 20 do 30 dni. Tym razem podczas zwykłej przejażdżki miał wyjątkowe szczęście. Obserwując stado słoni pasących się nad rzeką, zauważył słoniątko, które wyróżniało się wśród swoich braci. Albinizm jest u słoni niezwykle rzadki. Średnio zdarza się jeden taki przypadek na 10 tysięcy osobników. Ten afrykański mały słoń jest naprawdę wyjątkowy. Ma też szczęście, że jego stado żyje na terenie chronionego parku, więc maluchowi nie grozi śmierć z rąk kłusowników, dla których niezwykła skóra takiego słonia byłaby mile widzianą zdobyczą. Po tym jak Niki i inni turyści opublikowali zdjęcia w internecie, stado, w którym mieszka słoniątko, objęto szczególną ochroną. Skóra słoniątka albinosa jest różowa. Od palącego słońca zwierzę może doznać poparzeń i często zdarza się, że w dojrzałym wieku takie stworzenia tracą wzrok.
Na razie maluch spędza szczęśliwe i beztroskie dzieciństwo, jak inne słonie w tym stadzie. Sądząc po obserwacjach, stado traktuje go całkiem normalnie. Różowy słonik albinos ma szansę dożyć późnych lat i stać się wspaniałym białym słoniem. Niech dorośnie duży i silny. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.